Trzeci marzec. Co, co tutaj? A, gałąź, myślałem, że już coś leży. No i synek mi tam krzyczy. O. Tego znalazł wcześniej. I teraz znowu coś mi krzyczy, że coś znalazł. No ale zobaczymy. Może pali gupa tylko. O. Byki chodziły. Ale nic nie widać. Co tam znalazłeś? Poczekaj, poczekaj. Jak jest, no to zobaczymy, co to. Zostaw. A, takiego znalazł jednego. A i co tam jeszcze coś zobaczył? O kurwa, faktycznie znalazł. Ja pierdzielę, jaka tyka. Połóż tego. Jaka tyka. I to chyba będzie do pary. Ciekawe, czy... No do pary. Czy ja prawą znalazłem? No do pary, ale kurwa. Ze dwa kilometry to wyniósł. Ja pierdolę. Ja tu chodziłem. Ale konkret. Ja pierdolę. O kurwa. Synek, największy twój zrzut. Chyba w swoim, w twoim życiu. Pokaż. Ja. To jest kurwa od tego byka. To jest od tego byka, co ja mam. Ciekawe, gdzie drugi leży. By była trzecia para. Kurwa, ciekawe, gdzie drugi leży. Bym miał trzecią parę, ale ile on nałożył. Ja. Ja pier... Trzecia para by była. Tu długo nie leży. Ja pierdzielę. Ale konkret. I to jeszcze, kurde, bym miał... Tamten jest czternastakiem. Ja pierdolę, jak... Ile teraz przybrał. O, trzeba będzie tutaj grzebać.
Tu na tym polu może leżeć. Albo tu gdzieś może leżeć. Ja pierdolę. Będzie trzecia, jak mi się uda podnieść, to będzie trzecia para. Od, po tym samym byku.